Mimo że gatunek gier, który reprezentuje Stray, nie jest naszym ulubionym, ale fakt, że zgarnia bardzo dobre oceny zarówno u recenzentów, jak i u graczy, oraz to, że sam pomysł wydaje się być bardzo oryginalny, przekonał nas do sprawdzenia tego tytułu. Zachęcił nas także fakt, że ma on tego samego wydawcę, co zrecenzowany przez nas na kanale Neon White. Czy Stray jest więc tytułem wartym zagrania oraz czy zasłużył na te wszystkie pochwały, a może to jeden wielki spisek kociarzy wystawiających pozytywne opinie na różnych platformach? Przekonajcie się sami. Fabuła Stray rozpoczyna się, gdy uroczy bezimienny kot wraz ze swoim stadem przemierza opustoszałe tereny. Bujna roślinność w zurbanizowanym świecie oraz brak jakichkolwiek oznak życia od razu budzi lekki niepokój i przywodzi na myśl krajobraz post apo. Po krótkim samouczku, w którym ogarniemy niezbyt skomplikowane sterowanie, nasz koci bohater przez niespodziewany wypadek odłącza się od stada i wpada w czeluść, tracąc przytomność. Jednakże, jak dobrze wiecie, koty zawsze spadają na cztery łapy i tak jest także w tym przypadku. Kot budzi się obolały i osamotniony w podziemnym świecie, o którym pewnie nigdy nie miał pojęcia. Okazuje się, że miejsce to żyje własnym życiem, jeżeli można to tak w ogóle nazwać. Koci bohater na swojej drodze spotyka następców ludzkości, czyli stworzone przez nich roboty, które trochę nieudolnie starają się naśladować zachowania oraz uczucia swoich stwórców. Oprócz nich podziemia zamieszkuje także organiczna rasa szybko namnażających się szkodników, nazwana zurkami, która jest śmiertelnie niebezpieczna zarówno dla istot żywych, jak i tych mechanicznych. Mimo tak wielkiego zagrożenia, wśród zamieszkujących najniższe warstwy tego miejsca powstała grupa śmiałków robotów chcących ujrzeć światło dzienne. To właśnie w nich oraz w latającym dronie, wyraźnie zaznajomionym z otaczającym kota światem, jednak cierpiącym na prawie całkowitą utratę pamięci, nasz bohater znajdzie najwierniejszych sojuszników. Gameplay w Stray sprowadza się w głównej mierze do eksploracji terenu, rozwiązywania zagadek i szukania przedmiotów. Rzadziej zdarzają się tutaj segmenty zręcznościowe, w których uciekamy przed wygłodniałymi zurkami czy innymi zagrożeniami. Jakby tego było mało, gra posiada całkiem udane elementy skradankowe, więc ciężko narzekać na monotonię. Główne sterowanie, tak jak wspominaliśmy na wstępie, jest raczej mało skomplikowane i sprowadza się do przycisku odpowiedzialnego za wskakiwanie na obiekty oraz osobny na interakcję z otoczeniem. Na szczęście jest też osobny guzik do miauczenia.
Ciężko podczas recenzowania Stray nie wspomnieć, że to tytuł, który powinien zadowolić każdego kociarza i kociarę. Główny bohater bowiem nie tylko może nachalnie ocierać się o nogi niektórych postaci, z pasją drapać dywan czy drzwi sąsiadów, wskakiwać do pudełek, wkładać głowę do papierowych torebek, a nawet uderzyć w kimę na wygodnej podusi oraz wiele, wiele więcej. No po prostu uroczo. Graficznie Stray wygląda bardzo ładnie, przez co chwilami ciężko uwierzyć, że to tytuł niezależny. Przedstawione lokacje są zróżnicowane i zachęcają do eksploracji, a muzyka oraz udźwiękowienie gry stanowią idealne tło dla tego, co widzimy na ekranie. W wersji na peceta napotkaliśmy jednak problemy z optymalizacją, zwłaszcza przy odwiedzaniu nowych poziomów, co skutkowało spadkiem płynności. Poza tymi niedogodnościami ciężko się do czegoś więcej przyczepić, więc całość oprawy oceniamy pozytywnie. To, co nie podobało nam się w Stray, to długość tytułu, zwłaszcza w korelacji do jego premierowej ceny. Główny wątek fabularny ukończyliśmy w ciut ponad cztery godziny i w zasadzie nie było po co grać dalej. Co prawda gra ma swoje znajdźki oraz system osiągnięć, co na pewno dla niektórych wydłuży spędzony z nią czas, ale dla nas to jedynie mało interesujące dodatki. Z tego powodu ciężko uzasadnić zakup Stray w cenie prawie stu dwudziestu złotych za wersję cyfrową gry, jeżeli nie jesteście zapalonymi kociarzami. Dla reszty ludzkości polecamy poczekać na nieuniknione wyprzedaże na znanych platformach sklepowych. Podsumowując, Stray to powiew świeżości oraz tytuł, który zadowoli nie tylko fanów kotów i post apo. Świat przedstawiony urzeka i zachęca do eksploracji. Z jednej strony gra nie zachwyca ilością zawartości, z drugiej jednak tempo gry jest przyjemne, a czas spędzony przy Stray nie nudzi. Dodatkowo zachęca polska lokalizacja, dzięki której zarówno dorośli, jak i trochę starsze dzieci bez problemu będą mogły poznać ten bogaty świat. Nie pozostaje nam nic innego, jak polecić tytuł tym, którym spodobało się to, co usłyszeli w naszej recenzji. Myślimy, że się nie zawiedziecie. Od nas to już wszystko. Jak zawsze zachęcamy Was do subskrybowania kanału, zostawienia lajka pod filmem oraz komentowania naszych materiałów. Cześć!